Moi drodzy, witam was serdecznie w Kicie Koguta. Ja mam na imię Michał Adamiak. Na co dzień stoję właśnie za tym barem i mam przyjemność dopieszczać podniebienie naszych gości. Dzisiaj, biorąc pod uwagę fakt, jaką mamy aurę za plecami, postanowiłem wam zrobić szprica na bazie choi, o której podejrzewam, że zostało już dzisiaj wszystko powiedziane. Jakby nie patrzeć, przychodzi lato, przychodzi wiosna, wszyscy marzymy o tym, żeby jeść pyszne owoce, warzywa, wszystko, żeby było świeże. Moim ulubionym osobiście są maliny i truskawki, więc postanowiłem dodać odrobinę syropu przygotowanego właśnie na bazie takich świeżych owoców do naszego sprycera. Dodamy do niego odrobinę plastrów z cytryny. Stopujemy sobie go maksymalnym lodem. Zimna, zimna, fajna melisowa soda, którą robimy po prostu przez napar tego właśnie ziółka i stopujemy go tym winkiem musującym, którego mieliście dzisiaj okazję spróbować. Zamieszamy. Wypijemy, nie podzielimy się. I możemy się cieszyć nim również w domu. Jest bardzo prosty do przygotowania. W razie jakbyście potrzebowali jakichś wskazówek, jestem do waszych usług. Dziękuję.